Dzień dobry, witam w kolejnym tygodniu. Zaprezentuję ćwiczenie trzecie dla klasy piątej. Dla ucznia kropka migra kropka p l wybieramy podręcznik dla klasy piątej, podręcznik online i przechodzimy na stronę sto siódmą. Wstawiamy do tekstu obraz z pliku, czyli podobne zadanie jak ostatnio. Tylko teraz w ćwiczeniu trzecim mamy tutaj narysować pana Kleksa w Paincie. Nie musicie tego rysować, możecie poszukać pana Kleksa w internecie. Czyli nowy, nowa karta, wpisujemy pan Kleks, wyszukiwania, grafika, bierzemy zdjęcie pana Kleksa, na przykład tutaj mamy zdjęcie pana Kleksa, klikamy teraz prawym przyciskiem myszy, zapisz grafikę jako i zapisujemy w wybranym miejscu. Pan Kleks. Mamy zapisane. Teraz potrzebny nam jest Word. Wybieramy, możemy wziąć Word online z naszego konta szkolnego. Wchodzimy w Worda, nowy pusty dokument. Na początku będziemy musieli przepisać tekst z tego rysunku, czyli pan Kleks nosi i tak dalej. Przepisujemy ten tekst. Gdy już go przepiszemy, należy wstawić rysunek. Tekst możecie sobie przerobić, troszeczkę większą czcionkę, inną sobie wybrać. Tekst możecie na przykład sobie wyjustować i klikamy w jakimś miejscu, gdzie chcemy wstawić obrazek. I jak wstawiamy obrazek z pliku? Prosta sprawa. Wstawianie, następnie obraz. Nie bierzemy z przeglądarki Bing, tylko z urządzenia. Tak? Wybieramy plik, wybierz plik i to będzie wybieranie z naszego komputera. Musimy zapamiętać, gdzie byliśmy pana Kleksa. Ja zapisałem go na pulpicie. Jest pan Kleks. Klikam pana Kleksa, otwórz. Jest wybrany, klikam wstaw, czekam, aż się wstawi. Mamy. Teraz możemy go przerobić. Kilka sztuczek z obrazkiem. Jeśli mamy kliknięty obrazek, klikamy obrazek, to mamy osiem punktów naokoło. Za te punkty możemy przytrzymać i zmniejszyć. Za narożniki możemy zmieniać, zmniejszać, zwiększać proporcjonalnie. Za boczne punkty możemy nieproporcjonalnie. Tak? Jeśli coś zmieniliśmy, możemy zawsze cofnąć. Ok, czyli troszkę go zmniejszyłem. Tutaj mamy taki uchwyt do obracania. Zobaczcie, mogę go obrócić jak chcę. Tak, możecie sobie obrócić jak chcecie.
Możemy cofnąć. Uwaga, jak klikniemy, nie mamy, tu mam, mam ostatnią kartę z, e, zakładka pomoc. Jeśli kliknę w obraz, pojawi się zakładka obraz. Klikam w zakładkę obraz i mam różne opcje dotyczące naszego obrazka. Mogę nasz obrazek na przykład przyciąć, przytnij. Klikam przytnij i mogę go troszkę wyciąć. O, widzicie, został sam but. Cofam i mam z powrotem, tak? Mogę, mam różne opcje przycinania. Mogę u góry, na dole przyciąć i tak dalej. To jest kolejna opcja. Mogę tutaj zmienić wysokość, szerokość. Na przykład chcę, żeby mój obrazek miał dziesięć centymetrów. Zmieniło się, ale nie proporcjonalnie. Jeśli chcę, żeby zmieniało się proporcjonalnie, to muszę zablokować współczynnik proporcji. I teraz jak zmienię wysokość, to zmieni się również szerokość. Tu mamy różne ciekawe opcje. Możemy zrobić tak pana Kleksa, obrazek, tak, w taki sposób i tak dalej. Możemy w różny sposób. Możemy też zawijać tekst, czyli to, co ostatnio robiliśmy, żeby był wzdłuż tekstu jakoś. Ok, mamy pan Kleks. I tak to wygląda. Czyli przepisujemy tekst w tym zadaniu, wstawiamy obrazek, zmniejszamy go, pobawcie się, zobaczcie, jakie ma różne opcje i zapisany plik odsyłacie do mnie, tak? Słuchajcie, tu są jeszcze, mamy dalej w temacie różne sztuczki. Tutaj Wam pokazałem tak, że można przycinać obraz. Tutaj akurat jasności nie możemy zmieniać w tej wersji online. Możemy obracać. I słuchajcie, mamy na przykład print screen, czyli zrzut ekranu. Słuchajcie, zobaczcie, mam na przykład mój plik i chcę komuś zrobić rzut, zrzut ekranu. To jest taki klawisz jak print screen na klawiaturze. On może się różnie, różnie może się nazywać. O, tutaj już widzicie, tak? Print screen. P może się nazywać P R T S C, tak? Może się nazywać e, pełną nazwą P R T S C N też tutaj jest P R T S C R. Więc o, tutaj na przykład jest print screen, zrzut ekranu. On się mniej więcej w tej części klawiatury znajduje, jak widzicie, tak? W tej części. I teraz zobaczcie, na przykład zrobię teraz sobie print screen, nacisnę, to się nic nie dzieje, ale mogę ten obrazek sobie wkleić, czyli kontrol V, wklejam. Dwa wstawienia, widzicie? I skopiowałem mój zrzut ekranu. Tak? Print screen. Możecie sobie to popróbować, to jest bardzo fajna, przydatna rzecz, tak? Ok, to popróbujcie sobie te różne sztuczki. Wiem, że Wam pokazałem, a zadanie wysyłacie mi. Takie proste i spokojne zadanie. Dziękuję, pozdrawiam.